Dzień dobry, Satnam, witajcie kochani. Mam na imię Ewa i witam Was na kanale Holy Space. Dzisiaj wykonamy medytację z tradycji Kundalini Yogi w wymiarze 11 minut. Zachęcam Was po wykonaniu tej medytacji również poeksplorować sobie kanał, ponieważ znajdują się tam również inne medytacje, inne praktyki, inne ciekawe, mam nadzieję, filmy. Także zapraszam. A teraz przechodzimy już konkretnie do medytacji, która nazywa się Lotus Kriya. Prosta, bardzo prosta medytacja, która łączy nas taką energią stworzenia i kreacji. Ta medytacja działa bezpośrednio na czwartą, piątą i szóstą czakrę, ale najbardziej przyciągnęło mnie w niej to, że pomaga przekroczyć wszelkie przeciwności. A więc jeżeli jesteś w takim punkcie swojego życia, gdzie czujesz, że cały czas napotykasz jakieś kłody pod nogami i nie wiesz, co masz z tym zrobić, nie wiesz, dlaczego one się pojawiają, a może właśnie nie wiesz, co masz po prostu robić w swoim życiu, to wykonaj tę praktykę, doświadcz jej, a może zostań z nią na dłuższy czas, nie tylko na takie jednorazowe, jednokrotne wykonanie. A więc Lotus Kriya, 11 minut. Wykonanie jest bardzo proste. Siedzimy oczywiście w pozycji medytacyjnej, czyli pamiętaj o wyprostowanym kręgosłupie, podbródek lekko do mostka, łopatki lekko ściągnięte. Mantra w tej medytacji to mantra Sa Ta Na Ma. 4 sylaby. Jeżeli kojarzysz Kundalini Jogę i znasz Kundalini Jogę, to na pewno tę mantrę znasz, ponieważ jest to mantra, którą głównie znamy z Kirtan Kriyi, z takiej medytacji, którą również odnajdziesz na moim kanale. Ale wracając, mantra Sa Ta Na Ma, Sa Ta Na Ma. Będziemy ją cały czas powtarzać przez 11 minut. Do tego będzie mudra, mudra lotosu, no bo Lotus Kriya. I będziemy wykonywać taki ruch palców przy konkretnej sylabie. Podstawa dłoni jest złączona na wysokości mniej więcej czakry serca i z mantrą Sa, z sylabą Sa będziemy stykać małe palce i kciuki. A więc Sa, Ta łączą się palce serdeczne, Na środkowe i Ma wskazujące. A więc wszystkie palce się stykają na końcu. Otwieramy i znowu Sa, palce małe i kciuki, Ta serdeczne, Na środkowe i Ma wskazujące. Do tego oczy są zamknięte, wzrok możesz skierować na punkt między brwiami, Shambhavi Mudra, czyli taki lekki zezik do środka i do góry.
I cały czas przez 11 minut ten ruch, mantra, wzrok, wyprostowany kręgosłup i rozluźnione ciało. I co? Zaczynamy w takim razie. Przygotuj się, usiądź wygodnie na poduszce medytacyjnej. Zamknij oczy. Dłonie leżą swobodnie na kolanach. Zacznij obserwować swój oddech. Obserwuj jego dźwięk, jego dotyk, rytm, głębię. Niech dźwięk oddechu stanie się mantrą, którą teraz doświadczasz i obserwujesz. Teraz przejdź świadomością do przestrzeni serca i zadaj pytanie, z jaką intencją dzisiaj przychodzę do tej praktyki? Czego chcę doświadczyć? Co chcę zaprosić do swojego życia lub co chcę pożegnać? Przywołaj intencję. Unieś ręce na wysokość serca w mudrze, oczy zamknięte, wzrok skierowany na punkt między brwiami i rozpoczynamy medytację.
Ta Na Ma, Sa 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 Ta Na Ma, Na Ma, Sa Ta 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 Na.
Weź wdech. Mula banda, mięśnie pochwy, perineum do środka i do góry. I spokojny wydech, połóż dłonie na kolanach, oczy cały czas zamknięte, pozostań w tym stanie, obserwuj zmianę, która nastąpiła w tobie. Wycisz umysł i medytuj. Kiedy będziesz gotowa, gotowy, możesz otworzyć oczy. Dziękuję Wam, kochani, za wspólną medytację.